Cześć! Słuchasz właśnie podcastu Zus To Nie Mus, czyli po ludzku o podatkach, pieniądzach i biznesie. Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was na naszym podcaście Zus To Nie Mus. Ja nazywam się Justyna Broniecka i od prawie piętnastu lat pomagam przedsiębiorcom płacić niższe podatki, lepiej zarządzać pieniędzmi ich firmy, czy też wybierać odpowiednie formy prawne dla ich działalności. Dzisiaj temat związany z, ze sposobami przejścia z działalności gospodarczej na spółkę z o o. Temat niezwykle ostatnio modny. Wraz z Nowym Ładem w Polsce spółka z o o zyskała na popularności. Pozwala ona na generalnie niepłacenie zusu. Oczywiście są tam pewne wyjątki, bo Nowy Ład również namieszał w spółce z o o, natomiast nadal nie są to tak wysokie składki, jakie to są w jednoosobowych działalnościach gospodarczych, gdzie często przedsiębiorcy płacą po kilka, kilkanaście tysięcy z uwagi na bardzo wysoką składkę zdrowotną. Natomiast oczywiście spółka z o o ma mnóstwo wad z jednej strony, ale też bardzo dużo zalet. W jednym z pierwszych odcinków możesz odsłuchać wady i zalety dotyczące spółki z o o. Natomiast dzisiaj prawda jest taka, że bardzo wielu przedsiębiorców zastanawia się nad przejściem na spółkę z o o, myśli, jak to zrobić i nie do końca ma pomysły, w jaki sposób przenieść istniejącą, działającą firmę, która działa pod postacią jednoosobowej działalności, do spółki z o o. I właśnie dzisiaj o tym. Więc zaczynając od samego początku, mamy trzy możliwości przejścia z działalności na spółkę. Jest to po prostu otworzenie nowej spółki, przeniesienie tego, co trzeba i zamknięcie działalności. Możemy również wnieść aportem tak zwaną zorganizowaną część przedsiębiorstwa z działalności do spółki i możemy skorzystać z klasycznego przekształcenia, czyli że jakby cała nasza firma po prostu zmienia formę prawną, ale nadal pozostaje dokładnie tą samą firmą. Zaczniemy od zamknięcia i otwarcia, to znaczy najwięcej przedsiębiorców korzysta z tej najprostszej opcji, czyli otwieramy nową spółkę i zamykamy działalność gospodarczą. Generalnie jeżeli Twoja firma nie ma jakiegoś wielkiego stanu magazynowego, nie korzystała z dotacji, nie potrzebuje linii kredytowych, nie startuje w przetargach, czyli tak naprawdę data rozpoczęcia działalności nie ma dla Ciebie większego znaczenia, może się okazać, że to będzie najrozsądniejsza forma przeniesienia biznesu z działalności do spółki. Tutaj bardzo mocno polecam godzinę zero, czyli wybieramy sobie jakiś dzień w roku, na przykład niech to będzie pierwszego sierpnia. Chcemy od wtedy działać na spółce z o o. Więc już w lipcu tą spółkę z o o otwieramy. Jeżeli chodzi o otwarcie, możemy ją otworzyć drogą klasyczną lub też przez S dwadzieścia cztery. No i nadal mamy działalność gospodarczą, czyli przez moment w lipcu mamy i działalność, i spółkę z o o. I to jest moment, kiedy to, co trzeba, przenosimy z działalności do spółki. Robimy na przykład umowy cesji leasingów, robimy umowy cesji domeny, Być może trzeba przenieść telefony, internet czy jakiekolwiek inne umowy związane chociażby z nieruchomością, na której prowadzicie działalność gospodarczą. Więc macie na zakładkę przez moment dwie firmy, podpisujecie umowę cesji z datą wejścia w życie pierwszego sierpnia, no i trzydziestego pierwszego lipca zamykacie lub zawieszacie działalność gospodarczą i od pierwszego sierpnia wszystko jest jakby własnością spółki. Więc spokojnie możecie sobie dalej prowadzić biznes. Niektóre firmy, które mają większy stan magazynowy, czyli handlują jakimś towarem, prowadzą przez dłuższy okres czasu zarówno spółkę, jak i działalność. Stare kontrakty kończą na działalności, nowe kontrakty podpisują na spółkę, czyli niejako wygaszają działalność gospodarczą. Czasami to trwa trzy miesiące, czasami pół roku, natomiast ostatecznie tą działalność i tak zamykają. Więc jeżeli nie potrzebujesz zachować daty otwarcia, powstania Twojej firmy, czyli nie startujesz w przetargach, w zamówieniach publicznych, to prawdopodobnie ta forma przejścia z działalności na spółkę będzie dla Ciebie najkorzystniejsza, najtańsza i najmniej inwazyjna. Drugą możliwością jest wyniesienie tak zwanego przedsiębiorstwa, zorganizowanej części przedsiębiorstwa do spółki. W dużym skrócie wycenasz swoją działalność gospodarczą, natomiast pamiętaj, że to jest zorganizowana część, czyli ona musi działać jako samodzielny biznes. Wyceniasz, ile ona jest warta i w zamian za udziały niejako sprzedajesz tą wartość zorganizowaną spółce z o o. Ta forma jest moim zdaniem jedną z najmniej popularnych z jednej strony, ale też najmniej korzystnych, dlatego że to jest sporo zamieszane z rozliczaniem podatku V A T. Bardzo często on powstaje w momencie, kiedy sprzedajecie wartość zorganizowaną. Trzeba jakiś V A T oddać, szczególnie od środków trwałych, więc zanim podejmiesz kroki, żeby w taki sposób przejść z działalności do spółki, to i tak warto skonsultować się z osobą, która prowadzi dla Ciebie księgowość, jak będzie się miał do tego podatek V A T. Bo może okazać się, że jest to najmniej korzystna forma, natomiast też musisz pamiętać o tym, że w takim przypadku nadal data otwarcia spółki to jest ta nowa data tej nowej spółki, dlatego że jakby ty kupujesz udziały w zamian za zorganizowane przedsiębiorstwo, natomiast nie zachowujesz żadnych linii kredytowych, żadnych dotacji, pracownicy nie przychodzą z automatu, również z automatu nie przechodzi data rozpoczęcia prowadzenia firmy. Więc z mojej perspektywy nie jest to jakaś korzystna opcja, zdecydowanie bardziej polecam albo tą pierwszą, zamknięcie i otwarcie nowej spółki i zamknięcie działalności, lub klasyczne przekształcenia. No i właśnie, docieramy do tej trzeciej możliwości, czyli do klasycznego przekształcenia.
Klasyczne przekształcenie polega na tym, że cała Twoja firma, która dzisiaj jest działalnością gospodarczą, będzie spółką z o o, natomiast zachowuje całą historię działania swojej firmy. Czyli zachowujemy datę powstania tej firmy, zachowujemy wszystkie umowy z kontrahentami, z jakimiś podmiotami zewnętrznymi, z dostawcami usług, zachowujemy pracowników, zachowujemy referencje, które były zostawione czy też wystawione na naszą działalność gospodarczą. Nadal możemy oficjalnie się nimi posługiwać, ponieważ nadal to jest ten sam podmiot, tyle tylko, że pod nową formą prawną. Więc wszystkie firmy, które z jednej strony mają albo bardzo duży magazyn, albo mają bardzo dużo pracowników, mają dużo na przykład linii kredytowych otwartych, korzystają notorycznie z dotacji, może okazać się, że to jest najsensowniejsza możliwość rozpoczęcia działalności jako spółka z o o. I takie klasyczne przekształcenie da się załatwić w sześć miesięcy w rzeczywistości polskiej, natomiast w ogromnej większości przypadków trwa od ośmiu do dwunastu miesięcy. Natomiast pamiętaj, że to jest rzecz, która dzieje się w sądzie, w K R S-ie, więc to nie jest tak, że ty przez pół roku stoisz w rozkroku i nic nie możesz robić. Twoja firma normalnie będzie funkcjonowała, normalnie będzie działała. Natomiast to, na co musisz zwrócić uwagę, to to, że co jakiś czas trzeba będzie złożyć kolejne dokumenty do sądu czy pójść do notariusza. Więc po prostu proces będzie się dział niejako w tle. Pierwszym krokiem jest zawsze przygotowanie sprawozdania finansowego pod przekształcenia i pójście do notariusza. No i w tym momencie, jak idziecie do notariusza, podpisujecie tak zwany plan przekształcenia. Rekomenduję Wam w takim przypadku raczej skorzystać z pomocy prawnika, adwokata, doradcy prawnego, który przygotuje dla Was odpowiednie dokumenty. Notariusze, pomimo tego, że skończyli prawo, bardzo często tym prawem w sposób praktyczny na co dzień się nie zajmują, w związku z tym najczęściej mają jakieś wzory. Natomiast to są wzory, na którym, na których podpisują umowy prawie dla wszystkich klientów i one nie są specjalnie dedykowane czy budowane pod Wasze potrzeby. Z tego powodu rekomenduję bardzo mocno skorzystać z pomocy adwokata czy, czy radcy prawnego. Jak mamy ten plan przekształcenia, to musimy złożyć dokumenty do sądu. Sąd musi nam wyznaczyć biegłego rewidenta do zbadania naszego sprawozdania finansowego. No i teraz, jeżeli chodzi o tego biegłego rewidenta, to warto w tych dokumentach wskazać, kogo wy rekomendujecie, aby tym biegłym rewidentem został. No i sąd raczej przychyla się do tej prośby. Wynika to z tego, że badanie sprawozdania jest dosyć drogie. Najniższy koszt, jaki ostatnio udaje mi się znaleźć, to są około pięć tysięcy złotych. Przy czym trzeba liczyć się z tym, że to często będzie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, w zależności od wielkości firmy, w zależności od ilości pozycji, od skomplikowalności tego, co macie w księgowości, więc to może być zdecydowanie więcej. Proste firmy usługowe to są ceny pięciu, sześciu, siedmiu tysięcy złotych obecnie.
Więc kiedy mówimy o tym biegłym rewidencie, to zwykle składając dokumenty do sądu, jesteśmy już z jakimś biegłym rewidentem dogadani, więc w tym momencie sąd niejako klepnie naszą rekomendację. No wtedy taki biegły rewident bada nasze sprawozdanie, potwierdza, że jest wszystko ok i dopiero wtedy z naszej planu przekształcenia robi się konkretna umowa spółki, którą również zgłaszamy do sądu. Dopiero w momencie rejestracji jesteśmy spółką z o o zamiast działalnością gospodarczą. W momencie, kiedy to się zakończy, czyli będziecie już spółką z o o, to trzeba poinformować swoich kontrahentów, dostawców o tym, że zmieniliście formę prawną. Natomiast nie są tutaj wymagane żadne aneksy, nie są wymagane żadne cesje umów, po prostu informujecie, że jesteście tym samym podmiotem, który prowadzi firmę tylko pod postacią spółki z o o zamiast pod postacią działalności gospodarczej. Dlatego, że nadal jesteście tą samą firmą, tym samym podmiotem, nic się nie zmienia, wszystkie ważności umów pozostają, również zobowiązań, tak? Też o tym pamiętajmy, że robiąc przekształcenie, kredyty nie znikają. Również spółka przejmuje komplet zobowiązań dotyczący spółki z o o. I w momencie, kiedy takie przekształcenie się kończy, to jesteście spółką. Natomiast to, co warto podkreślić bardzo mocno, to to, że w momencie, jeśli się przekształcacie, to nie macie prawa do korzystania z C I T u estońskiego i z tak zwanego małego C I T u. Takie prawo macie dopiero po zakończeniu pełnego roku obrotowego. To oznacza, że jeżeli przekształcacie się w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, to przekształcenie skończy się na przykład we wrześniu, to oznacza, że do końca tego roku i cały następny rok, czyli do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, spółka nie może korzystać z C I T u estońskiego i jednocześnie nie może również korzystać z małego C I T u, czyli będzie zobowiązana bez względu na obroty opłacać dziewiętnastoprocentowy podatek dochodowy. Dopiero jeżeli nadal będziecie mieli uprawnienia do tego, żeby korzystać z małego C I T u, dopiero od roku dwa tysiące dwudziestego piątego będziemy mogli korzystać z C I T u estońskiego czy też z C I T u dziewięcioprocentowego w przypadku spółki. Myślę, że warto o tym powiedzieć, warto o tym pamiętać, dlatego że kiedy porywamy się na przekształcenie, to bardzo często doradcy księgowi, prawnicy nie informują swoich klientów o tym, że jest taka konsekwencja związana z przekształceniem. Również bardzo podobnie jest w przypadku aportu. Jeżeli firma jest wyniesieniem zorganizowanej części przedsiębiorstwa, również mamy dokładnie takie samo obostrzenia, jeżeli chodzi o korzystanie z C I T u estońskiego i z C I T u małego, więc też trzeba o tym pamiętać. Natomiast w przypadku, jeżeli otwieramy nową spółkę, zamykamy działalność, jesteśmy nowym podmiotem, no i wtedy mamy prawo i do C I T u estońskiego, i mamy prawo do małego C I T u od pierwszego dnia działalności naszej firmy. Oczywiście w przypadku C I T u estońskiego musimy spełnić dodatkowe warunki. Mam nadzieję, że to pomoże Ci w lepszym zrozumieniu tego, w jaki sposób możesz z swojej działalności gospodarczej zrobić spółkę z o o, jak przejść w miarę płynnie na spółkę z o o. Nie są to procesy ani jakoś super trudne, ani super skomplikowane. Trzeba się po prostu przygotować do tego, że chcę to zrobić, podjąć świadomą decyzję i przejść kolejny krok. Jest to po prostu zwykła procedura. Jeżeli będziecie potrzebowali pomocy, to oczywiście chętnie pomożemy, zgłaszajcie się. Natomiast jeżeli potrzebujecie więcej informacji na temat spółki z o o, to zapraszam na naszą stronę internetową zus to nie mus kropka p l. W zakładce sklep znajdziesz wiele naszych poradników, ale między innymi poradnik Vademecum spółki z o o. Jest to nasz flagowy produkt, którego sprzedajemy kilka tysięcy egzemplarzy rocznie. Ma świetne recenzje, co roku go poprawiamy czy też bardziej aktualizujemy. Również aktualna wersja jest ważna na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, więc serdecznie zapraszam, zachęcam, zaglądajcie do nas i pozostaje mi podziękować za Twoją uwagę dzisiaj i do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem.